ChessKid jest naprawdę genialnym narzędziem dla każdego trenera szachowego, który działa w szkołach, czy też ma jakieś grupy, nie wiem, w domach kultury i tak dalej. Naprawdę jest to świetne i właśnie wprowadzamy ChessKida w cebularzu. A co najlepsze, jest opcja, żeby dostać tego ChessKida za darmochę na rok, więc za darmo, no to wiadomo, że grzech nie skorzystać. Więc ChessKid, podobnie jak chess kropka com, idzie teraz w takim kierunku, że no, tworzone są oddziały polski, tam wiadomo, niemiecki, francuski i tak dalej, i tak dalej. I właśnie polskim ChessKidem zajmuje się Kinga Polak, zawodniczka doświadczona bardzo mocno w nauczaniu dzieci i też korzysta od lat z ChessKida i w fajny sposób mi to przedstawiła, jak to można wykorzystywać, więc stwierdziłem, że na sto procent chcę to wdrożyć w cebularzu. Więc jak to wygląda, jak to działa, żeby za darmochę tego ChessKida dostać? Tak nawiasem mówiąc, jeżeli masz na przykład jakiegoś kida w domu, to też ChessKid bardziej będzie mu pasował niż chess kropka com, to na sto procent już Ci powiem dlaczego. Czy pragniesz, aby każde dziecko w Twojej szkole opanowało grę w szachy? Tak nawiasem mówiąc, jeżeli mm, chodzisz do szkoły i masz na przykład szachy w szkole, wiem, że teraz no, w, w szkołach to standardem jest, że tam jest rzutnik, internet, komputer, tam nawet jakieś tablety i tak dalej, no to też możesz to swojemu nauczycielowi w szkole przekazać, może się tym zainteresuje. Czy marzysz o tym, aby młodzi gracze w Twoim klubie mieli dostęp do wspaniałego narzędzia, które podniesie ich szachowe umiejętności? Teraz to możliwe. Wydaje mi się osobiście, że ChessKid jest idealnym narzędziem dla nauczycieli, którzy są szachowymi leszczami. Czyli jeżeli jesteś nauczycielem, który poszedł na kurs trenerski, czy instruktorski, czy co tam teraz P Z Szach robi, i po trzydziestu godzinach szkolenia masz teraz uczyć dzieci, ale sam nie do końca ogarniasz te szachy, no to po prostu ogarniasz sobie ChessKida, od A do Z masz konspekty na każdą lekcję i masz po prostu problem z głowy, więc dla takich osób uważam, że ChessKid będzie po prostu ideałem. W sumie w szoku jestem, że w P Z Szachu tego nie chcą wprowadzić. No dobra, więc ChessKid prezentuje program dotacji dla szkół, y, uczniów szkół podstawowych oraz najmłodszych członków klubów szachowych. Naszym celem jest, aby każdy mógł opanować grę w szachy. Skorzystaj z tej okazji, aby zapewnić swoim uczniom ten program całkowicie bezpłatnie. Więc no, dosłownie każdy, kto tam prowadzi zajęcia, czy to w szkole, czy w klubie, czy w domu kultury i tak dalej, można się zgłosić i przejść przeszkolenie krótkie, dostać te członkostwa ChessKidowe za darmochę.
ChessKid pragnie wesprzeć szkoły i kluby szachowe, oferując bezpłatne konta Gold ChessKid poprzez program grantów dla każdego ucznia w Twojej szkole lub klubie szachowym. Tak nawiasem mówiąc, i tak ten Gold na ChessKidzie jest, jest taniocha. Naszym celem jest propagowanie nauki szachów wśród jak największej liczby uczniów w dwa tysiące dwudziestym czwartym roku oraz przyznanie grantów kwalifikującym się szkołom i klubom. Na przykład wiem, że w Rumunii rumuński Związek Szachowy się dogadał z ChessKidem i tam w każdej szkole, gdzie są szachy w szkole, no to mają właśnie ChessKida i wiem, że fajnie to śmiga. Więc tak jak widzicie, można tutaj aplikować do dwudziestego drugiego maja, przejść przeszkolenie i no wiadomo, teraz się kończy rok szkolny, no ale to najwyżej od nowego roku szkolnego będziesz mógł ChessKida sobie elegancko używać. Kto powinien złożyć wniosek? Osoba odpowiedzialna za zakładanie konta dla szkoły lub klubu szachowego na ChessKid, czyli po prostu trener. Co wymagamy od beneficjentów programu? ChessKid prosi, aby wasi nauczyciele, trenerzy przeszli szkolenie prowadzone przez nasz personel. To jest bardzo prosta sprawa, to w piętnaście dwadzieścia minut po prostu Kinga ci pokaże, co, gdzie, jak kliknąć, jak tam wgrać uczniów, jak uczniom przekazać dane do logowania i tak dalej, żeby to po prostu jak najsprawniej poszło, żeby jak najłatwiej było ci tym zarządzać. Celem takiego kursu jest umożliwienie efektywnego korzystania z programu poprzez dostarczenie niezbędnej pomocy i wsparcia. Ponadto prosimy o zapewnienie uczniom dostępu do platformy ChessKid zarówno w ciągu dnia szkolnego, jak i w domu. I to jest właśnie fajne, że w tym ChessKidzie trener widzi cały progres uczniów, więc dzieci mogą poza zajęciami czy to sobie grać, czy rozwiązywać zadania i później trener widzi, kto faktycznie z tej grupy jest zajarany szachami, kto faktycznie poza lekcjami coś tam pracuje, no bo wtedy wiadomo, że takiego ucznia warto gdzieś tam na przykład przekazać do <laughs> jakiegoś klubu, czy zarekomendować jakiegoś trenera, żeby się rozwijał dalej. Wszyscy uczestnicy szkolenia otrzymają dyplom uczestnictwa, to wiem, że w niektórych tam instytucjach jest istotne. Więc zobaczcie, tutaj no prosta sprawa, tak? No to przykładowo nawet powypełniam. Dobra, więc tutaj prosta sprawa, wszystko wypełniłem, klikam next. Ty, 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 używają ChessKid, otóż nie używają. Czy w ciągu ostatniego roku w Państwa szkole odbył się turniej? Odbył się, no tak, w Cebularzu się odbył. Okej. Okay. Kto tutaj będzie odpowiedzialny? No to trener. E, Dlaczego? E, Bo ChessKid wygląda zarąbiście i chcemy, żeby dzieci Wciągnięte zostały w sidła świata szachów. Dobra. No i tutaj klikam submit, no i wtedy to idzie i po prostu będzie kontakt na tego maila, którego po prostu podajesz. No i teraz patrzcie na to, jak to zarąbiście działa. Więc testujemy, na razie jesteśmy w fazie testowania właśnie w cebularzu, jak najlepiej tego ChessKida wykorzystywać i przykładowo, tworzysz sobie grupę, no my tam mamy realne grupy, ale to no nie, nie będę pokazywał na nagraniu, więc przykładowa szkoła sobie za-, założyłem. No i teraz patrzcie, tutaj można dzieci powpisywać, później można wydrukować karty logowania, no i po prostu tam wyciąć taki pasek, każde dziecko na zajęciach dostaje, że tam y, nick taki i taki, y, hasło takie i takie i może się zalogować. No i tutaj y, tym przyciskiem można dać lub zabrać złote członkostwo, więc fajne jest to, że na przykład można wykorzystywać te złote członkostwa jako taką nagrodę, nie? Że na przykład na starcie, mm, nie wiem, jakiś turniej wewnątrz klasy i za pierwsze trzy miejsca to się dostaje to złote członkostwo. Albo nie wiem, na pierwszy miesiąc każdy dostaje złote członkostwo o tako, ale musi zrobić, nie wiem, trzydzieści zadań tygodniowo. I kto zrobi te trzydzieści zadań tygodniowo, to dostaje na kolejny miesiąc. I to, co według mnie jest bardzo, bardzo przydatne w pracy nauczyciela, trenera szachowego, to są te y, raporty, statystyki, bo jeżeli jakieś dziecko chodzi na zajęcia, no i wiadomo, no na tym podstawowym poziomie, no to raczej nie gra w turniejach i tak dalej, więc trochę rodzic nie do końca wie, jak de facto to dziecko jest zainteresowane szachami, jak sobie radzi. Więc na przykład wiem, że w wielu instytucjach to jest wymagane, żeby raz na pół roku na przykład zdać taki raport, no i to jest oczywiście bardzo czasochłonne i ChessKid to mega ułatwia. No bo możesz sobie wbić po prostu w kartę raportu i tu masz wszystko napisane, podajesz datę od do, ile partii ktoś zagrał, ile wygrał, ile przegrał, ile zadań zrobił, ile lekcji rozwiązał, no wszystko, wszystko, wszystko jest tutaj podane. No i później cyk, po prostu sobie drukujesz, można y, rodzicowi wręczyć, czy nawet P D F a wysłać na maila, więc wydaje mi się, że to jest taka super przewaga konkurencyjna na rynku, no bo wiecie, większość trenerów to tak chodzi po tych różnych tam szkołach, przedszkolach i tak bak, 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 czterdzieści pięć minut, dziękuję, do widzenia i w ogóle rodzice tam płacą, nawet nie do końca wiedzą, co tam się dzieje na tych zajęciach, czy to dziecko w ogóle jest faktycznie zainteresowane tymi szachami tak realnie, czy tylko chodzi sobie na te zajęcia i tam, nie wiem, jaja sobie robi z, in-, z innymi kolegami. Tylko realnie rodzic jest w stanie się dowiedzieć, więc wydaje mi się, że też jeżeli w danym mieście małym działa na przykład trzech trenerów i jeden będzie dawał tego typu raporty, jeden będzie dawał dostęp do Chesskida i tak dalej, no to wydaje mi się, że rynek jest w stanie zdominować. I ważne też jest to, że na Chesskidzie jest całe mnóstwo interaktywnych lekcji w języku polskim. No zobacz, tutaj no naprawdę lekcja lekcji, więc nawet, no powiedzmy sobie szczerze, no są niektórzy tacy wyrobnicy, co no, nie są jakoś zakręceni szachowo, tylko no po prostu mają taki sposób na życie, żeby chodzić, robić te zajęcia szachowe. No i często tacy trenerzy no, robią na odpierdziel te zajęcia, tam dzieciaki właściwie za dużo z tego nie wyciągają. No to jeżeli jesteś kimś takim, no powinieneś trochę coś zmienić w swoim życiu, ale no przykładowo yy, odpalasz lekcję, yy, te lekcje są fajnie wszystko wytłumaczone, są zadania, no i cyk. Nie musisz nic przygotowywać, nie musisz nic dawać od siebie, po prostu z dzieciakami przerabiasz te lekcje na zajęciach i tak dalej. No dobrze wiemy, jak dzieciaki lubią tam, że można sobie coś poklikać, coś tam wyskakuje, są jakieś fajne obrazki i tak dalej. Więc możesz pu- puścić nagranie, możesz też później jakoś doprecyzować różne rzeczy, czy jeszcze dorzucić jakieś swoje ćwiczenia. No i po prostu masz gotowe lekcje. No tutaj no dosłownie nic nie musisz od siebie dawać przez trzy lata prowadzenia jakiejś grupy. No to może przesadziłem, no ale przez rok to co najmniej, jeżeli tam raz w tygodniu są jakieś zajęcia. Więc dla beznadziejnych trenerów to, to narzędzie jest giga super, dla dobrych trenerów to narzędzie jest fajnym ułatwieniem, fajnym dodatkiem. Także wydaje mi się, że warto mm, zainteresować się tym, jeżeli jesteś trenerem, a jeżeli jesteś uczniem, w szkole masz szachy, to też warto nauczycielowi przekazać info, że jest takie fajne narzędzie, że za darmochę można temat sobie ogarnąć, więc grzech po prostu nie skorzystać. No i oczywiście klasycznie, tak jak to na chess kropka comie, można zadania klepać, można grać z innymi dziećmi, z botami i tak dalej. To, co mi osobiście się bardzo podoba w tym narzędziu i to rekomenduję głównie rodzicom, zauważcie, no tutaj ja akurat, ja akurat poprosiłem o zmianę niku, ale na Chess-, Chesskidzie nawet nie można swojego niku ustawić, nie? Żeby tam jakichś y, brzydkich rzeczy y, ludzie nie wpisywali w tych nikach, y, więc y, no jest to taki bezpieczniejszy dla, y, dla małych dzieci portal. Y, no, na chess kropka comie też raczej jest kulturka i tak dalej, to w większości przypadków, no ale wiecie, no jest opcja, żeby się tam komunikować, sobie nick ustawić, sobie profilowe jakieś nieładne ustawić i tak dalej. Natomiast na Chesskidzie no jest to ograniczone, więc to jest taki chess kropka com bardzo, w bardzo fajnej wersji dla dzieci i też w bardzo fajnej wersji dla trenerów. Także jeżeli jeszcze z Chesskida nie, nie skorzystałeś, no to po prostu tracisz bardzo fajną okazję. Także link do tych zapisów znajdziesz w opisie do tego nagrania. No i po prostu grzech nie skorzystać. Za darmo, bardzo uczciwa cena.